Moi drodzy święci oraz umiłowani przyjaciele. Ach. Blokady, ciężkości, iluzje. Tak wiecie, ktoś założy, założy ci blokadę na koło w aucie. To jest taka faktyczna blokada, no nie? Czy na tego Boga ktoś założył blokadę. Ale taką prawdziwą, no wiecie, poczujcie tą prawdziwość tych blokad. Tą prawdziwość, tą ich realność, no poczujcie. No kurczę, skupcie się, tą realność tych swoich blokad. Tak całym sobą poczuj tą realność tych swoich blokad i zobacz, że ich nie ma. I to nie trochę, tylko całkiem. Nie trochę, tylko całkiem. Nie trochę, tylko całkiem. Niech każdy na chwilkę zostanie z tymi słowami. Nie trochę, tylko całkiem. I to jest ta lekkość, to jest ta różnica. Z tym przede wszystkim chcę tego wieczoru przyjść do was. Z tą lekkością. Nie lekkością przemiany, tylko z lekkością lekkością. Za którą automatycznie idzie radość, szczerość, bezpośredniość, prawdziwość, autentyczność i robienie dosłownie, czego dusza zapragnie. Ja rozumiem, że przerabianie tego poglądu może zająć pewien czas, że przemienianie tych ciężkich blokad w lekkie blokady albo ich brak może zająć czas, ale to nie znaczy, że coś, co było na początku nieprawdziwe, że później będzie się stawać stopniowo mniej prawdziwe. Ty po prostu zobaczysz, że coś, co było w umyśle złudzeniem, po prostu, że było złudzeniem cały czas. Ty spojrzysz na to prosto. I teraz, przede wszystkim teraz, nadszedł czas szybszego, szybszego, szybszego dostrzegania na wskroś nieistotności, nieważności oraz braku wagi oraz ciężkości tych blokad właśnie. Brak wagi.
To nie znaczy, że nie będziesz robił czegoś, co uważasz za trudne. Nie oddasz auta do mechanika, mimo że chcesz, ale ciężko jest znaleźć kogoś rzetelnego. Albo że nie pójdziesz w tamto miejsce, nie spotkasz się z tamtą osobą, bo coś cię blokuje, powstrzymuje, mimo że życie i twoja dusza intensywnie pcha cię w tamtą stronę. Będziesz robił te wszystkie rzeczy, ale zaufanie, zaufanie, ponownie wiara spowoduje, że poczujesz taką lekkość. Jeszcze raz odnoszę się do niej. Poczujesz lekkość. Lekkość twojej drogi. To znaczy, zbudujecie wewnątrz siebie pewność tego, że nie jesteś stworem zwanym ego. Zbudujesz w sobie pewność, że to we mnie nie istnieje, że ja tym nie jestem. I owszem, tak jak usłyszeć możesz we własnym umyśle tak zwaną negatywną, krytykującą, nieprawdziwą myśl, tak samo możesz ją zobaczyć w postaci zachowania swojego ciała, czyli ciała, którym ty kierujesz, albo zachowania innej osoby. Ale ponownie, czy to jesteś ty? Czy to, że ciało, którym zawiadujesz, to, że ono się myli, mówi rzeczy nieprawdziwe, a może czasami nawet kogoś szturchnie, czy to oznacza, że ty jesteś grzeszny, ciężki i wymagasz przemiany? Ty, ponownie ty. Mówimy o tym głębszym ty. I poczujcie proszę, gdzie zabierają was te słowa. Poczujcie proszę, jak schodzicie głębiej, głębiej, ponownie głębiej. Jak schodzicie coraz bardziej, bardziej do środka, do wnętrza, do natury swojej jaźni. I poczujcie to miejsce, którego smród oraz brud ego nigdy nie dotknął i nigdy nie dotknie. To jest ta największa świętość wewnątrz was. Ta studnia bez dna. I tam, uwaga, cały czas byliście, cały czas istniejecie i de facto stamtąd spoglądacie na świat, który współkreujecie. I teraz ten świat współkreować będziecie w boleści, jeżeli nie przypomnicie sobie, że jestem studnią, która jest niezniszczalna, święta oraz wolna. Czy innymi słowy, wychodzisz z siebie, ale dalej mimo wszystko widzisz jakiś tam sen, który się rozgrywa i widzisz pewne ułomności pewnego ciała i ułomności innych ciał, które jednak nie mają dla ciebie aż takiego dużego znaczenia, bo ty jesteś głębiej. I zobacz proszę, jak piękne pole energii powstaje w tobie, jeżeli tylko wpuściłeś te słowa do środka prawdziwie.
Czyli akceptuję ułomność czasu. Po prostu ją akceptuję. Taki jest. Ale czuję to, co jest głębiej. To, co jest pod spodem. Czuję tą prawdziwą, prawdziwą Ewangelię miłości. Bo skoro pod spodem jest niezniszczalne, to czym muszę się martwić i co innego mogę wyrażać niż to, co jest pod spodem? Co innego chciałbym wyrażać? Tylko to. I teraz, czy ktoś to zrozumie, czy nie zrozumie, a czy może nie zrozumieć? Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Czy jednia może jedni jakoś nie zrozumieć? Hmm. Czy możesz się ze sobą nie dogadać? Jednia z jednią może się nie dogadać? Takie troszeczkę zagadeczki, ale przyjrzyjcie się temu, proszę. Czy jednia z jednią może się nie dogadać? Owszem, jeżeli z tej studni bez dna wyjdziesz sobie na samą górę i zaczniesz postrzegać swoje ciało, inne ciało, swój umysł, inny umysł i twój umysł ma coś tamtemu umysłowi przekazać, żeby on coś zrozumiał, co jest prawdziwe. Hmm. Czy my już się nie pogubiliśmy? Jednia mówi sama do siebie, budzi sama siebie. I ty tylko w niej pozostajesz i pozwalasz, oddajesz się jej do dyspozycji. Oddajesz się jej do dyspozycji. A jeżeli przychodzimy już do rozmowy o ciele, to ciało jest instrumentem wyrażania się tej jedni, tymczasowym oczywiście narzędziem, tak, świętym, jak wszystko, co jest. Na najgłębszym poziomie wszystko jest święte, bo wszystko jest tą jednią. I teraz zobaczcie, proszę, ci z was, którzy to pamiętają, różnicę pomiędzy wzrokiem Chrystusa a widzeniem według świata. Wzrok Chrystusa to to, co opisałem przed chwilą. Dostrzeganie jedynie jedni oraz świętości. Jak możesz nie być szczęśliwy, posiadając wzrok Chrystusa? Jak możesz nie czuć jedni, jeżeli ją czujesz? Jak możesz jej nie wyrażać, skoro czujesz, że to jest wszystko, co jest? Musisz ją wyrażać, bo czujesz tylko jedną rzecz. Tylko jednie. I owszem, tu w polu złudzeń dzieją się rzeczy, ale ty cały czas czujesz tą jednię, która jest mimo wszystko silniejsza. Czujesz to zmartwychwstanie, które mimo wszystko jest silniejsze. I tutaj owszem, może jakaś kraksa, auto, coś tam się zadziało. Coś tam z twoim fizycznym wehikułem może gdzieś tam nie domaga, a ty cały czas czujesz ten pokój pod spodem. Czego więcej oczekujesz? Czego więcej oczekujesz niż tego pokoju, ale prawdziwego, głębokiego, doświadczalnego, który jeżeli chce, zrobi cuda w twoim życiu, bo widzieliście je również, może nawet takie fizyczne, nie tylko mentalne, nie tylko takie duchowe, niewidzialne, może również fizyczne cuda zaczną się dziać. Kto wie? Jeżeli będą potrzebne, przyjdą.
Jeżeli będą potrzebne, przyjdą. Ale pamiętajcie proszę, cały czas jesteście tą jednią właśnie. Kochamy was.